Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Ciekawostki numer dwieście siedemdziesiąt jeden. Poprzednich kilka filmów, czy kilkanaście nawet, też mogłyby się y, zaliczyć do grupy ciekawostek filmy z wakacji, na których byłem, no ale postanowiłem je umieścić, no, nie dodawać im tytułu ciekawostki, aczkolwiek kolejne retrospektywne spojrzenie na moje wakacje może wróci tutaj do działu ciekawostek też, a może po prostu zamieszczę fragmenty z wakacji razem z ciekawostkami, będę wracał, to zobaczymy. W każdym razie no, zmusiłem się, żeby wyprodukować te kolejne ciekawostki, bo wiem, że czekacie z niecierpliwością na te odcinki, więc zobaczcie, co się stało przez ostatnie dwa tygodnie na, na trasie. A ja przepraszam Was, że właśnie tak długo musieliście czekać, no ale czasami, czasami tak jest, inne obowiązki, czy też po prostu brak jakiejś chęci do produkcji tych filmów, bo ja też czasem, czasami występuje zmęczenie materiałowe także w głowie producenta, no ale, ale przynajmniej te, te ciekawostki Wam dzisiaj zaprezentuję i może kolejne będą za tydzień. Dzięki i zobaczcie, co dzisiaj mam Wam do pokazania. A tu Wam chciałem pokazać, czemu nie można za blisko za kimś jechać. Widzicie, noc, ale wyskoczyła sarna i samochód przede mną zahamował dość gwałtownie. No na szczęście jechałem na tyle daleko, że nie było żadnego ryzyka, że mu wjadę do bagażnika, no ale gdybym jechał bliżej, a on by zahamował jeszcze gwałtowniej, to mógłby być problem. A tu jadę swoim samochodem, samochodem Grażynki, czerwonym B M W i Mustang. No takiego miałem, ten, ten rocznik, znaczy to jest akurat model L X, ja miałem G T, no ale widzicie, zajechał mi drogę i nie wiem, był naćpany albo pijany, bo y, nawet się nie przejął specjalnie y, tym, że mi drogę zajechał. Ja mu zatrąbiłem, a on, on nawet nie odwrócił głowy, tylko patrzył mętnie przed siebie.
Do serca dżungli, do potrzeby potrafię podróżujących nieco bliżej świata.
A na szczęście, na szczęście wrócił na swój pas, także nic się nie stało złego.
I choć Indianie białego człowieka
Temu, temu ptaszkowi na spotkanie bliskie z ciężarówką nie posłużyło. A, za dobrze. Biedny.
Przejechał nam po przejeździe, po przejeździe na światła nie zapali.
Co to się tu stało? Ktoś tu wyleciał z drogi.
M R C. Nie każdego byłoby stać na taki gest, już ja to dobrze wiem, et cetera. D.
Jak on to zrobił?
A tutaj w zwolnionym tempie zobaczmy, co to się działo. To chyba nie pożar, tylko może mu się chłodnica rozleciała i, i zagotowała woda, nie wiem, no w każdym razie troszkę zadymił okolice. No ale wygląda na to, że chyba nikomu się nic nie stało, aczkolwiek kierowca siedzi tam oparty o samochód, może w lekkim szoku. A tutaj tą boczną drogą zwykle wracam ze sklepów tu nad oceanem i często się tam spotyka jakieś ciekawe maszyny rolnicze, ciągniki zajmujące dwie trzecie drogi albo ciekawe ciężarówki. Tutaj jest gabaryt, bo jest autostrada dwadzieścia, jest w przebudowie i gabaryty wszystkie muszą tą boczną drogą objeżdżać. Tutaj jedzie jakiś Peterbilt trzysta siedemdziesiąt dziewięć z workami cementu czy czegoś, za nim Freightliner z naczepą do przewozu ziarna. A tu zaraz po prawej stronie mamy jakiś ciągnik rolniczy, który co prawda nie zajmuje dwóch trzecich drogi, no ale jedzie tak wolno, że się takich to się wyprzedza z rozpędu, oczywiście uważając, żeby nie wjechać kogoś przeciwko, ale tam ruch mały. A to ciekawy zestaw, ciągnik z naczepą, wygląda, jakby był na gąsienicach, bo ma tak dużo tych kół. To wynika z przepisów tutaj, jakie mówią o nacisku na osie. Po prostu ciężarówka, która ma dużo osi, może brać więcej ładunku. Szczególnie wyraźnie to widać w Michigan. W stanie Michigan mają zupełnie inne przepisy niż w innych stanach i tam niektóre, tam większość tego typu pojazdów jest właśnie takich, które składają się z samych kół pod spodem, że tak powiem, bo, bo wtedy mogą wozić więcej niż te osiemdziesiąt tysięcy funtów, ale u nas też się zdarzają takie ciekawe dość pojazdy. Następny fragmencik filmu, co my tutaj mamy. Aha, jeden z tych ciągników Expeditors tak zwanych, czyli pojazdy do rozwozu przesyłek kurierskich pilnych, które robią często wrażenie, jakby kabina zajmowała więcej miejsca niż, niż przestrzeń na przewóz towaru. Wynika to z tego, że to są z reguły dwuosobowe załogi. Często małżeństwa jeżdżą w takich ciężarówkach. Często czekają dwa trzy dni na ładunek, potem dostają ładunek i muszą jechać non-stop do Kalifornii, więc mają takie mała przestrzeń bagażowa, bo mały towar.
A duża przestrzeń sypialna. Mówiąc właśnie o pojazdach na gąsienicach, to ten kombajn, czy co to jest, rzeczywiście ma gąsienicę z przodu i jedzie sobie po zwykłej szosie. A tutaj mamy jakąś ciężarówkę z mega sliperem, to jest bodajże Peterbilt trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj pole słoneczników, bardzo ładnie te słoneczniki wyglądają, wykrzywiając buzię do słońca. E, nie tylko, więc kukurydza u nas rośnie. Tutaj śmieciarka, śmieciarki zawsze fajnie wyglądają, więc, więc też pokazałem, jak ta śmieciara wywozi kontener. Ciągnik to jest Mack Granite i wywozi kontener spod sklepu, do którego ja towar dowiozłem, ale musiał go sobie obrócić, żeby tym otworem był w stronę kabiny. Tu rowerzysta po prawej stronie, widzicie. Też rzadki wypadek na autostradzie, bo im nie wolno jeździć na autostradach, no ale czasem się zdarza jakiś. No i typowy amerykański cementowóz z beczką skierowaną do przodu firmy Terex prawdopodobnie. Parę firm produkuje takie beczkowozy. Tutaj e, Lone Star, International Lone Star i jakiś gabarycik ciągnięty przez Peterbilta. A co my tutaj mamy na tym ciekawym filmie? Nie mam pojęcia, co to było. Natomiast tutaj jakiś jest wypadek po prawej stronie. Na moście ktoś nie wyhamował. Stuknęły się ze sobą pick-upy, oczywiście robiąc potężne zamieszanie na drodze, bo, bo się od razu zrobił korek z jednej i z drugiej strony. No z drugiej strony, bo każdy oczywiście musi zwolnić i się przyjrzeć, jak wygląda samochód z rozbitym przodem. To jest niezwykle atrakcyjna rzecz do zobaczenia. Tutaj Volkswagen T dwa Ogórek, Volkswagen Transporter drugiej generacji w wersji Westfalia kempingowej. A tu zacząłem eksperymentować z przyklejeniem kamerki do bocznej szyby. Tu jest skierowana do przodu, a teraz jest skierowana do tyłu, więc to jest takie na zasadzie ciekawostki. International stary ciągnik. Więc jak coś ciekawego jedzie, to może być fajne ujęcie, natomiast głównie to na razie robiłem na zasadzie eksperymentu, co tutaj się zbliża. Tutaj mamy Peterbilta trzysta osiemdziesiąt dziewięć lawetę, który wiezie jakieś Toyoty na pace. Myślę, nie, co to są Hyundai. No różne wiezie, zbieraninę jakąś chyba. No to nie jest istotne, tylko chciałem wam, ciekaw jestem waszej opinii, jak wam się podoba takie kolekcja samochodów z takiej kamery. Tutaj International ProStar.
Też taki typowy wół roboczy firmy International z dzienną kabiną. Szczerze mówiąc, to można by go tutaj obciąć troszkę te filmy, no ale tutaj jest Freightliner Century Class. Dawniej najpopularniejszy model Freightlinera, też taki wół roboczy, które duże firmy przeważnie kupowały właśnie tego typu ciężarówki. Tutaj mamy Freightlinera Columbia. To jest praktycznie tym samym co Century Class, tylko to miała być taka uboższa wersja. Widzicie, że lusterka ma troszkę inne, aczkolwiek no praktycznie niczym się one nie różnią. A to jest Freightliner X L D Classic. Taki kon-, conventional, klasyczny amerykański truck firmy Freightliner. Tutaj mamy Camaro Cabrioleta. A na tym fragmencie kolejna Columbia się zbliża z kontenerem Hapag-Lloyd. Jedziemy tutaj szosą dziewięćdziesiąt pięć wzdłuż wybrzeża, więc tutaj bardzo duży ruch, y, kontenerów jest. A tu dwa motocykle, patrzcie, jak oni jadą równolegle na jednym pasie. W sumie no, bardzo niebezpieczny, ale bardzo popularny sposób jazdy w Ameryce. Kolejny Freightliner X L D Classic, czy F L D, to jest F L D, przepraszam. I na przeciwnym pasie ciężarówka z dużą sypialnią. Tutaj Ford Heavy Duty z przyczepą kempingową F trzysta pięćdziesiąt, Freightliner dziewięćset siedemdziesiąt pięć z fajnym daszkiem przeciwsłonecznym. Wracając do tych motocykli, po prostu tak jest cool, to jest szpanerskie jazda taka na milimetry od, od wyprzedzanej ciężarówki, aczkolwiek mnie zawsze ciarki przechodzą, jak tak koło mnie przejeżdżają. I Freightliner trzysta osiemdziesiąt dziewięć z dzienną kabiną, z trzema osiami, ciągnący jakąś naczepę do przewozu ciężkich towarów. Freightliner F L D kolejny. To zanim był Century Class, to ten F L D był taki najpopularniejszym, najpopularniejszą ciężarówką w Ameryce. A tutaj aktualnie produkowany ciągnik Freightlinera, czyli Cascadia, też z kontenerem. Kolejny International ProStar. A za nim co my mamy? Aha, firma Reliable, ciężarówki do przewozu samochodów. Tu jest fajna ciężarówka. Nowy Freightliner Czteroosiowy czy pięcioosiowy na eksport produkowany cabover Argosy, które nie są sprzedawane w Ameryce. Natomiast tutaj stary kabowerek Kenwortha, a nie, Peterbilt trzysta sześćdziesiąt dwa, przepraszam, Peterbilt trzysta sześćdziesiąt dwa. Mówiąc o kabowerach, aha, tu jeszcze jeden ciągnik jedzie, jeszcze będziemy mieli, ale wróćmy do domu na chwilę, popatrzcie się na moje zwierzaki. Jaki Reksiu skonfundowany, bo mu kot wlazł na jego miejsce i leży i Reksiu nie wie, co ma zrobić, jak ją ma wyrzucić ze swojego miejsca. A tutaj, proszę Państwa, właśnie jadąc z ładunkiem w nocy usłyszałem wystrzał, więc idę z moją latareczką wzdłuż naczepy, przyglądam się wszystkim oponom, bo no taki wystrzał nie wróży niczego dobrego i okazało się, że miałem rację, wystrzeliła mi opona w naczepie. Na szczęście to byłem, tylko jechałem do Wilmington, więc nie było tragedii. Cała naprawa zajęła około czterech godzin. No, dlatego tak długo, że to był środek nocy, więc trzeba było czekać. Weszła opona tam całkiem w bok między felgę a, a hamulec, no ale po paru godzinach przyjechał mechanik. Ci, którzy byli ze mną na żywo w, na transmisji, to, to widzieli, to śledzili. Mechanik przyjechał, naprawił szybko koło, założył, założył nową oponę i no i tak jak mówiłem, po czterech godzinach mogłem jechać dalej. Takie wydarzenie to nie jest nic złego w mojej pracy, ponieważ ja mam wtedy ekstra płacone za każdą taką godzinę przestoju, mam normalną stawkę godzinową. Nic nie robię, mogę się bawić komputerem i, i zegar leci, także, a mechanik po prostu tylko to wewnętrzna opona, zauważ, ta zewnętrzna to jest stara, a w środku, w środku jest nowa opona. A tu patrzcie, jak radiowóz szybko przeleci koło mnie. No ja jechałem tam ponad sto kilometrów na godzinę, ten radiowóz no leciał pewnie z dwieście, gonił kogoś. Tutaj jakieś gabaryty z przeciwka i za chwilę będzie jeden z tych ciągników gabarytów cabover, Kenworth albo Peterbilt. Tylko zauważcie, że ma pięć osi, dwie osie z przodu i trzy osie z tyłu. Bardzo ciekawa konfiguracja cabovera, niespotykana praktycznie w ogóle. Tutaj wracamy do naszego eksperymentu Kenworth W dziewięćset z dzienną kabiną, z jakimś naczepą do przewozu ziarna prawdopodobnie. Eksperyment z kamerką przyczepioną do bocznej szyby i skierowaną do tyłu. Tutaj jakiś niewielki Peterbilt nas wyprzedza.
Laweta i bezwypadkowego pick-upa wiezie. No ten chyba nie trafi do Polski, bo to nie są popularne u nas auta, ale może gdzieś do południowej Ameryki tam go wyklepią i będzie jak nowy. Mack Vision, też dość rzadki ciągnik już, ale od czasu do czasu się je spotyka. No i to typowy radiowóz Wingate Police. Wingate to takie miasteczko niedaleko Charlotte. Dodge Charger, najpopularniejszy w naszej okolicy samochód policyjny w ostatnich czasach, myślę. Aczkolwiek Fordy ostatnio też je wypierają, Fordy Explorery. A tutaj kolejny Mack, śmieciarka. No Maki najczęściej właśnie są takie. Mack słynie z budowy takich nadwozi zabudowań do śmieciarek. Weekend przyszedł i mam niby trzy dni wolnego, a mam tyle rzeczy do zrobienia, że nie wiem, nie wiem za co się zabrać. W Cougarze się mi oponka rozleciała, więc no chyba się rozleciała ze starości. Więc trzeba kupić opony, ale to są dwieście dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt i ja bym mu chciał kupić dwieście piętnaście na sześćdziesiąt pięć, to jest ta sama średnica, minimalnie węższe, ale dwieście trzydzieści pięć na sześćdziesiąt, ale po prostu no będą troszkę, troszkę będą solidniejsze. Tu są jakieś porządniejsze te dwie opony. Jakbym te wrzucił na tył, a tam dwie nowe dał na przód. Nie mogą być troszkę szersze z tyłu, a węższe z przodu. Tylko nie wiem, jakiej średnicy jest. Nie wiem, jakiej średnicy jest koło. Muszę, znaczy jakiej szerokości jest koło. Muszę chyba po prostu to... Muszę to po prostu zmierzyć albo zdjąć koło i zobaczyć. Widzicie, co się stało z oponką? Się po prostu rozleciała. Nawet nie wystrzeliła. Powietrze, powietrze trzyma, ale się zrobił balon. Ciekaw jestem, czy to jest opona z dętką w środku? Może to nie jest bezdętkowa.
Tubeless, no pisze na niej bezdętkowa. Hm. A rozmiar felgi Made in U S A piętnaście na osiem. A piętnaście na osiem to gorsza sprawa, bo jak to są ósemki, to nie wsadzę tu opony dwieście piętnaście.
Infrastructure, uh, no infrastructure across the country that to speak of. He has, I think, a total of sixty advisors. Hillary Clinton has like six hundred. Relations, not many anyway, with donors that can.
Tu widać, jak ją ładnie wybuliło. Jest niby ten sam rozmiar, a wyglądają jakby były zupełnie różne te opony. Tak się załatwiło. Proszę, jaka piękna opona. Pięknej urody. Cicho, gdzie ja tu mogę położyć tą kamerkę? Co by było widać, co ja robię, co ja robię, co ja robię. Idziemy po drugą. Wszystko drogie w tej Ameryce. Opony po pięćdziesiąt dolarów. Za dwie opony ile muszę zapłacić? Stówkę? Nie, sto pięćdziesiąt. A dlaczego muszę sto pięćdziesiąt? No bo podatek dochodzi, założenie trzydzieści trzy dolary, podatek piętnaście, no to się zrobiło z dwóch opon po pięćdziesiąt się trzecie pięćdziesiąt dolarów zrobiło.
Opona
pięćdziesiąt dolarów dziewięćdziesiąt dziewięć centów, dwie opony sto dwa dolary. Zamontowanie, instalacja, ba-, e, balans, jak to się mówi, wyważenie, zaworek nowy, plus całe życie mi będą je przekładać z lewej na prawą i z prawej na lewą. Razem w sumie, no i podatek i razem w sumie wyszło sto pięćdziesiąt siedem, cicho, cicho, bo wiatr dmucha, sto pięćdziesiąt siedem, sto pięćdziesiąt sześć dolarów.
Tak się buli w Ameryce za wszystko. Więc takie są realia. Każdy orze jak może. Wszyscy tu doją. O. Jedziemy po komputer. Ale dziadostwo robią, ale robią dziadostwo. To, że są drodzy, to nie znaczy, znaczy to, że drogo biorą, to nie znaczy, że dobrze robią. Te ciężarki już odpadły, no bo nawet nie umyli koła, przylepili na kurzu. Te tutaj odpadają już, więc... A w tamtym kole, a w drugim kole dla odmiany, czekajcie, gdzie ja to położę. W drugim kole dla odmiany, co prawda umyli drugie koło, widocznie inny mechanik robił, ale przykleili to nie do płaskiej części, tylko do takiej, no na samej krawędzi. I po prostu to odstaje, to to też odleci. Beznadzieja. Jak się nie popatrzy na ręce komuś, no to się, to się dwa razy chodzi. Gdzie są te, spadły mi gdzieś te ciężarki. Coś dzisiaj nie mam dobrego dnia. Ja mu gaz, a on zgasł. No to do poprawki. Będą to na nowo robić. Fajna rejestracja.